Dobra, panowie, ja wam powiem tak. Mnie zaczyna tutaj coś zaczyna kręcić.
Co ciebie, Zbyniu, zaczyna kręcić?
Prezes, nie wiem, czy to jelito cienkie, czy jelito grube, ale się zaczyna coś dziać.
Brat, brat, musimy zjechać, bo Zbyniu ma problem.
Co się dzieje?
Prezesie, nie będę rozmawiał, bo mam co innego na głowie. Zjeżdżamy jak najszybciej na bok.
Dobra, Zbyniu, już szukam jakiejś zatoczki.
Prezes, bliżej, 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 bliżej stalowego, to on będzie szybciej jechał, kur... szybciej będzie jechał. Ciśnij!
Zjeżdżajcie tam, gdzie te opony za mną!
Kurwa, wjeżdżaj, prezes, raz dwa, wjeżdżaj, raz dwa, bo tu nie ma czasu. Wjeżdżaj. Prezes, stawaj, kur... Stawaj już, jedź dalej, bo mordę kopaj. Stój, kur... Stój na miejscu, człowieku.
Co się dzieje, Sławek?
Zbynio już w locie, człowieku, poszedł.
Ja.
To może oznaczać tylko jedno.
Będzie miał długi dzień dzisiaj.
Ciężki przede wszystkim.
Dobra, panowie, ruszamy.
Już, Zbyniu?
Tak?
Możemy jechać?
Możemy. Ale, ale się lepiej czuję, naprawdę się lepiej teraz czuję.
No, dwa kilo lżej pewnie.
Bracie, nie trzęść tam za mocno, żebyśmy Zbyniowi nie zruszyli tego żołądka.
Człowieku, wiozę go jak jajko wielkanocne.
Kawalkada zjeżdża z głównej trasy. Do celu ostatni kilometr. Drogi stają się coraz węższe. Ruiny domu, które chłopaki mają wyburzyć, są zaszyte w gęstych chaszczach.
Mamy do rozwalenia te ściany, ten komin. Jak zwykle, wiecie jak to na robocie, są utrudnienia. Tutaj w linii tego domu do ulicy ciągnie się gaz. Gaz zasila tutaj pół osiedla.
Ojej.
Jeśli przerwiecie rurę, wiecie co to znaczy. Jest jesień, będzie zimno, będą problemy, telefony. Więc co? Musimy uważać.